Cześć Wam! Witam Was w piątek. Na samym początku tylko Wam powiem, że jestem z Ukrainą. Uciekam do ogrodu. Robię sobie w ogrodzie. Wiadomości z dnia na dzień coraz gorsze. Chciałam Wam pokazać kilka nowych kolorków, które się pokazały w ogrodzie. Dzisiaj piękne słoneczko. Wczoraj mieliśmy minus sześć. Wszystkie kwiatki leżały, ale ładnie się podniosły. Pokazują się kolejne krokusiki. Te tutaj już się troszeczkę pozamykały, słoneczko zaczyna zachodzić. Ranniki pięknie kwitną. Chciałam Wam również podziękować za udział w konkursie. Bardzo dużo jest zgłoszeń, wiele pytań. Także miło mi się z Wami rozmawia na e-mailu. Pytacie się, jaki nawóz używam. Mam Yaramila. To jest nawóz wieloskładnikowy. Ma dużo azotu, potasu. Rośliny tego potrzebują na wzrost. Tutaj mamy iryska żyłkowanego. Dziękuję Ci, że pokazuję, jak wychodzą rośliny, że nieraz nie potraficie rozpoznać. Gratulujecie, że ja umiem rozpoznać go, roślinkę po jednym listku. Jak będziecie mieli roślinki, e, przez jakiś czas też będziecie umieli. Tutaj wychodzi nam cebulica hiszpańska. To nie sprawia problemu, jeżeli się ma rośliny już jakiś czas. Często używa się tych nazw. Także idzie szybko zapamiętać nazwy. Tutaj mamy śnieżycę, już nam pięknie się podnosi. Zimny wiaterek wieje, dzisiaj chyba znowu przymrozi. Muszę podejść bliżej. To jest śnieżyca. Ona się bardzo różni od śnieżyczek. Ma bardzo grube, na końcu zielone właśnie kwiatki i grube mięsiste liście. A to są śnieżyczki. A tak wygląda śnieżyczka. Może urwę kwiatka i pójdziemy, porównamy śnieżycę ze śnie- śnieżyczką. Sam kwiatek porównamy. Zobaczcie, jaka jest różnica.
Ja widzę dużą różnicę. Nie wiem jak wy. Wychodzą już floksy. Dużo roślin się budzi. Tutaj mamy takie pazurki. To są pazurki szachownicy kostkowanej. Obok zobaczcie, taka mała sieweczka. To jest siewka ciemiernika. Szachownica również ładnie się nam wysiała. Tu są takie siewki szachownicy. Krecik mój nie próżnuje. Pytacie się, czy kret robi krzywdę. Można powiedzieć, że robi krzywdę tylko taką, że po prostu zasypuje nam rośliny lub je przewraca. On naprawdę jest bardzo pożyteczny. Gdyby nie on, pędraki by zjadły moje kwiaty. Tutaj zobaczcie, ostatnio pokazywałam iryska. Przedwczoraj jeszcze był w ponczusiach, dzisiaj już się nam rozwinął do słoneczka. Kolejne nam wychodzą. Także również nierównomiernie nam kwitnie. Ale będzie kwit bardzo długo, nawet jak przymrozi. Nie potrzeba go nakrywać. Hiacynty rosną w oczach też również bardzo dużo już. Pączków nabiera, masa nabiera w pączki. Także robią się grubiutkie. Czekamy, aż zakwitną. Tutaj jako pierwsze krokusy z tych wielkokwiatowych. Bardziej tak osłonięte, bo tu mamy rododendrona. To jest jakiś tam odmianową zawsze słabszy, ale również ma już pączusie. Listki ma zdrowe, zielone do góry. Także jest zdrowy. Liście skierowane ku dołowi oznacza, że brakuje mu wody. Że czekam, aż te krokusiki nam się rozwiną. Dzisiaj sobie tutaj sprzątałam. Odkryłam sobie fuksję, magalenikę tą zimującą. I również pod nią locha od tego karczownika. Karczownik to jest taki średni szczur. Wielkości, mi chodzi wielkość. Jest przepiękny. Sierść lśniąca. Ale on, kochani, pustoszy ogrody i drzewa. Potrafi cały sad zniszczyć.
Kocham zwierzęta, ale niestety muszę sypać trutkę na niego. U nas, ja mieszkam na wsi, u nas są pola, także karczownik szaleje na polach. Nie są koszone już pola. I gdyby nie podsypywanie trutki, zjadłby mi wszystko, doszczętnie wszystko. Karczownik za dnia na moich oczach wcina mi rośliny latem, kiedyś irysa. Na przykład popatrzcie, tu jest irys, tak rośnie. Tu mamy irysa. I normalnie wciągał go i było słychać chrupanie, czyli za dnia on buszuje pod ziemią, a nocą on żeruje na gałęziach drzew. Także on wychodzi. Ja kupuję trutki na, na nornicę. Nie można tej trutki dotknąć ręką. Również dziury nie zasypujemy, tylko coś nakrywamy, żeby inne zwierzę nie dotkło i nie zjadło tego. Zatrutej myszy kot nie zje, ale warto, jak coś znajdziemy, jakąś padlinę, wyrzucić. Tylko znalazłam w ciągu pięciu lat dwa zatrute karczowniki. Nie wiem, zjadają trutkę, ale czy one się uodporniły, nie mam pojęcia, bo zjadać zjadają. Tutaj mamy kolejny irysek żyłkowany. Tutaj wybudzają nam się floksy. To będzie kolor czerwony kwiatów, ponieważ liście są ciemne. Jasno-różowe floksy mają zielone listki lub białe, białe kwiaty to mają zielone. Tutaj mamy siewki ciemierników. Co ja gadam, jakich ciemierników? Floksów. U mnie floksy się strasznie, strasznie sieją. Róże zaczynają rosnąć jak szalone. Mimo że jest chłodno, one rosną, ale jeszcze nie tnijcie róż, ona dostanie choróbska, jeżeli za szybko ją zetniecie. Nic nie szkodzi, że teraz się budzi, wypuszcza liście. No, gna do przodu to gna. Ja nie kopczykuję róż. Nigdy nie kopczykowałam i mi ładnie rosną. Tutaj jest kolejna róża. I wszystkie róże sobie pościnam bardzo nisko, ale jak powtarzam za każdym razem, jak zakwitną nam forsycje. Jedynie co zrobiłam, to podsypałam nawozem. Niech już się pomalutku rozkłada. Tu rabatka jeszcze pusta, ale też już pomału wszystko zaczyna nam wychodzić.
Przed przymrozkami jedynie możemy chronić sobie hiacynty, ale jeszcze w takiej fazie hiacynt daje sobie radę. Jest opatulony i minus sześć mu, zobaczcie, nic nie zrobiło. Tak samo prymulki się nie boją przymrozków. Wszystko zmarznie, położy się, przymarznie, ale ładnie wstanie. Hiacynt nie zniesie mrozu, jeżeli ma już kwiatki rozwinięte. Dzisiaj sobie również kołoczka sprzątałam. Karczownik dopadł moją jukę, także część juki idzie do wycięcia. Straciła część nadziemną, wygryzł z góry. Po prostu ją z góry powygryzał. Zobaczcie, jaka wygryziona. Ta część idzie do odcięcia, ale taką jukę, jeżeli wytnę, nawet korzeni nie ma. Górną część poobcinam te liście, wsadzamy do ziemi, ona rośnie dalej, ona się ładnie ukorzeni. Także jukę straciliśmy tutaj przez karczownika. Mam ją w kilku miejscach, no ale szkoda mi jej było, zawsze pięknie kwitła. To ma, to jest ta odmiana N N, która ma liście do stu trzydziestu centymetrów, a kwiatostan cztery metry. Wygląda jak koralińska, ale wielkość kwiatka jest dużo większa. Tutaj sobie też wysprzątaliśmy, tylko że nie sypałam jeszcze nawozu. No tutaj moje krokusiki czekają na słoneczko. Od dzisiaj ma zacząć padać. Tutaj zawsze zapominałam jego nazwę, ale sobie przypominam, chorzy ludzie na chorobę to trędowaci. I to jest trędownik. Ja po prostu sobie tak kojarzę nazwy. Rybki też już zaczynają się wybudzać, wypływają na górę. Energiczniej ruszają ogonami. Ale jeszcze nie karmimy ryb. Czekamy na ciepełko. Na skalniaczku kolejne iryski się pokazały. Tam mam z nasionka zimujące, zimujące kaktusy. Zapomniałam nazwy. Je chronię przed deszczem, ponieważ mocno cały czas pada. Drugą zimę zimują. Taki baldachimek, żeby tylko na nie nie padało. I widzę, skrzydlinka również zaczyna nabierać nam pączków. Bardzo w tamtym roku tutaj miałam taką bardzo dużą kępę. Zniszczyły mi ją mrówki. Także odradza się. Jest w czterech miejscach, ale środek niestety zginął.
I tutaj jeszcze w ogrodzie zobaczcie, jak się pięknie wysiewają. Ja tutaj miałam tylko jedną kępkę przebiśniegów i pięknie się wysiały. Tutaj między nimi wybudzają się krokusy. Tutaj jest wysypany z kompostu ziemia. Się fajnie przerobiła, także wysypałam sobie tu na rabatkę. Idziemy zobaczyć, co w domu słychać. Może coś zakwitło, jak sobie radzą siewki. A w domu na parapecie juka rostrata to są te pierwsze moje, które wykiełkowały. Dostają już drugiego listka. Tu mam dwie sztuki. Tu kolejna rostrata nam wychodzi, także tam mamy dwie i trzecia tam kiełkuje. To jest trzy, cztery, pięć. I jeszcze gdzieś, aha, i tutaj mamy kolejne sześć, siedem sztuk z jedenastu. I nasze super boom. Coś tutaj jednemu końcóweczka. Chyba za ciepło mam w domu. Suche powietrze. Ale kiełkują kolejne. Także super boom mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk. Ostatnio mówiłam z dziesięciu, jedenaście było. Czyli pięć sztuk jeszcze czeka na wschody. Ostatnio shorta robiłam. Shorts. No, a jak się wymienia, <laughs> nie wiem. Jak mi się wybudza dziwidło Riviera. Już pokazuję swój kolorek. No nie mogę ostrości złapać. O, swój kolor łapie, także wysuwa nam się kwiat. Bulwa takiej wielkości. Jej córusia również ma pączka, także będę miała dwa smrodki. W tym roku dość późno Wam powiem, bo zawsze to było początkiem lutego, jak mi tak pachniało. I tutaj mój lasek rutewki dwuskrzydłowej. Nie mam kiedy jej popikować. O, trzeba podlać. Także zobaczcie, jak mi się ta rutewka pięknie, jak pięknie wyrosła do góry. Siewek oczywiście nie podlewamy nawozami. Możemy je spalić. Także na nawóz przyjdzie czas na pewno po pikowaniu. Teraz szaleję w ogrodzie, to mi, to mi się nie chce pikować takich roślinek. Wolę w ogrodzie porobić, ale już zapowiadają u nas deszcze, także będę siedziała w domu.
I będę sobie właśnie przesadzała, pikowała. Tutaj mamy wariegatę brugmansję od Piotrka. Pozdrawiam pod Piotrek. Tutaj mamy Jukę od Darka. Pozdrawiam, Darku. Tato, zobaczcie, no niezawodne. W tym roku to mi normalnie szaleje z kwiatami. Pączek za pączkiem już wykłada, bo się nie mieszczą, to wykłada na boki. Przepięknie pachnie. Kalia etiopska. Też o niej często mówię. No i Maurelas kolejną lufę kręci. Dobra, kochani, kończę i życzę Wam pokoju. Zdrowia i, i pokoju. Cześć Wam.